Telewizja Młodych, witamy Państwa z Katowickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Dzisiaj wywiad z Andrzejem Zabieglińskim, wiceprezesem tego miejsca.
Dzień dobry, witam Państwa. Rozpoczynamy tak trochę z otoczenia nietypowego, ale znajdujemy się w klasycznym studiu podcastowym, który jest jednym z kilku elementów, jakie posiada nasz ksenon, czyli akcelerator biznesowy. O nim powiemy szerzej trochę później, ale myślę, że warto było pokazać, że również takie elementy mamy.
Czym jest Katowicka Strefa, Specjalna Strefa Ekonomiczna? Jak wygląda jej struktura oraz podział na podstrefy?
Katowicka Specjalna Strefa Ekonomiczna to spółka akcyjna, to przede wszystkim spółka powołana w celu pobudzania gospodarki. No, przypomnijmy, że jej start to był w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym, a więc za moment trzydziestolecie. I ona ma akcjonariat Skarbu Państwa i dziesięciu samorządów. To jest kapitalny element, ponieważ w tej historii było takie pytanie, czy robimy kilka stref, bo taki przykład mamy na Dolnym Śląsku, albo jedną, która będzie próbowała to województwo no, podzielić i stąd w strukturach od razu pojawiło się takie zamierzenie, że będzie to cztery podstrefy, czyli jak gdyby mamy podstrefę sosnowiecko-dąbrowską na północy, na wschodzie tyską, na zachodzie podstrefę gliwicką i obecnie jesteśmy w podstrefie jastrzębsko-żorskiej, czyli tu na południu województwa. Od razu zostało to ustalone, samorządowcy taki mechanizm wypracowali i ja uważam, że on wtedy był bardzo dobrym ruchem i się sprawdził do dzisiaj.
Mhm. A jakie branże i największe firmy inwestują w Katowickiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej?
Strefa katowicka to nadal dominanta branży automotive. To jest, tak myślę, że w tym proporcjach około sześćdziesięciu dwóch do trzech procent. Natomiast, no i tu generalnie mamy wszystkich od, od Stellantisa, który gdzieś tam no już jest w Bielsku zlikwidowany, ale to są połączenia no, Fiatowskie i General Motors to są również firmy koreańskie w dużym wymiarze. One kapitalnie podchodzą do, do tego, jak być w Europie i jak się tutaj rozwijać. Ale na drugim miejscu to zaczyna, myślę, że za moment już będzie branża spożywcza. Branża żywieniowa, w sensie to, to co dla nas potrzebne, bo wokoło jest jeszcze branża metalowa, szkło, a więc te elementy budownictwa. I mamy tego tak naprawdę całą gamę, bo kiedy w dwa tysiące osiemnastym zmieniły się przepisy, jeśli chodzi o funkcjonowanie specjalnej strefy ekonomicznej, zmienił też się nam koloryt i mamy coraz więcej tak zwanych firm mikro, małych i średnich. I takie było wtedy założenie i wydaje się, że na dzień dzisiejszy się to sprawdziło.
Jaką rolę w rozwoju jastrzębsko-żorskiej podstrefy K S S E pełni ksenon?
No to nasze takie drugie cudowne dziecko, bym powiedział, bo pierwszym była przy naszej pierwotnej siedzibie przy ulicy Muzealnej jeden wybudowanie Muzeum Miejskiego dla potrzeb społeczności. Natomiast ksenon to akcelerator biznesowy i tak naprawdę on łączy wszystkie możliwe funkcje od klasyki najmu, bo mamy tu hale przemysłowe około trzystu metrów kwadratowych, mamy tu tak zwane lokale usługowe wzdłuż deptaka, bo to jest takie cztery niezależne bryły i mamy klasyczne biura. Ale też w tym ksenonie mamy przygotowane i taka jest działalność Centrum Kompetencji, które jest elementem oświatowym, czyli przygotowane pracownie. My placówki nie prowadzimy, ale zespoły szkół z nami kontraktują no, ilość lekcji i tu przychodzą na te przedmioty zawodowe. I to dzisiaj funkcjonuje w obrębie mechatronik, automatyk i od września robotyk. Jak również, no, wydawało mi się, że nie będzie miało wzięcia, że tak nazwę to, a dzisiaj to jest super, czyli tak zwane centrum coworking.
Mhm.
I tu można, no, powiedziałbym, że abonamenty tak naprawdę e, są wszystkie wykupione. Ale trafiliśmy z tym, ponieważ w zeszłym roku w czerwcu otwieraliśmy i tu zagrał element rzeczywiście, no oczywiście dobra cena, ale też element taki, że to są klimatyzowane pomieszczenia, to jest, możesz sobie tej kawy zrobić, możesz w ciszy i spokoju. Wakacje są zawsze tym elementem, że jednak dzieci ten ruch wytwarzają w mieszkaniu, bo przecież nie da się, żeby dwa, te, dwa bite miesiące były cały czas na, na rozjazdach. Więc, więc to jakby był dobry start i dzisiaj po roku możemy powiedzieć, że to było naprawdę super um, pomysł, żeby również taki element był.
Super, odpowiedział Pan nam na kolejne pytanie <laughs> w tym jednym.
No to bardzo dobrze.
Ale przejdźmy do młodych przedsiębiorców. Jakie konkretne formy pomocy K S S E oferuje właśnie młodym przedsiębiorcom, młodym biznesmenom?
Próbujemy w różny sposób, ale tak przewrotnie bym powiedział, że w mojej młodości mało co oferowano. Natomiast oczywiście teraz, no, nawet w samym Ksenonie, szanowni państwo, jest przedszkole. To jest element dla młodych. Jest właśnie to miejsce na cowork. Czyli możesz, mało tego, w tym coworku możesz sobie, tak jak no to idzie, zarejestrować biurko, czyli mieć adres pod firmę, czyli ten start może dla ciebie być bardzo tani i, i, i zaczynasz, masz miejsce do pracy. Poza tym, no, przy coworku organizujemy cykliczne, raz na dwa tygodnie, jak dobrze pamiętam, spotkania, gdzie możesz przyjść ze swoimi problemami, a my wcześniej ogłaszamy, kto będzie. Przedstawiciel Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, Urzędu Skarbowego, Urzędu Pracy, a więc tych wszystkich instytucji z otoczenia, gdzie mamy dogadane i oni tych pracowników nam oddelegują, my dajemy miejsce i, i godziny. Natomiast ty jako osoba zewnętrzna możesz przyjść i dopytać. I to jest gratisowe. Mało tego, gdyby była potrzeba zrobienia już takiej jakiejś na przykład umowy i tak dalej, jest specjalny pokoik, który możesz sobie też wynająć, zamknąć się na kilka godzin, tę umowę podpisać, nie musisz tego w jakichś trudnych warunkach domowych czynić, więc to jest ważne. I ostatni akcent, który w tym wszystkim również no, jako współczesny funkcjonuje i zaczyna coraz lepiej wyglądać, to jest studio podcastowe. Również w pełni wyposażone i rzeczywiście coraz częściej zaczynają do nas zaglądać, nagrywać. To oczywiście są takie elementy, które pokazują, że, że tego jest w pakiecie dużo, ale też trochę trzeba, żeby ten młody chciał być zdeterminowany. Oczywiście od tego również są różne konferencje i tak dalej. My tu mamy takie specjalne tu przy Ksenonie sale i duża, i mała konferencyjna, a więc może, no poza tym dzisiaj przedsiębiorcy trochę inaczej też podchodzą. Ja jak sobie przypomnę strefę z tych wysokich stóp bezrobocia, które w województwie śląskim były, a Żory były praktycznie, w cudzysłowie powiem, królem bezrobocia, bo prawie trzydzieści procent dochodziło to bezrobocie, to dzisiaj z tymi przedsiębiorcami też możemy rozmawiać o stypendiach, o praktykach, o takich formach powiązanych. Oni mogą przyjść, zobaczyć, kto co właśnie w tym centrum kompetencji sobą prezentuje i jeżeli tylko ma taką ochotę, to ten przedsiębiorca dzisiaj częściej i treściwiej z nimi rozmawia, ale też daje zachęty, że Jesteś już, jeszcze się uczysz, ale możesz popracować, zobaczyć, jak u mnie praca wygląda. Są okresy wakacyjne. Nie jest tak, że w ogóle nie ma zainteresowania. A więc to też pokazuje, że jest grupa młodzieży, która chętnie z tych detali korzysta.
Jak K S S E wspiera rozwój M S P i młodych zaczynających, e, działalność biznesmenów?
Tych działań jest kilka. Przede wszystkim wróciłbym do elementów edukacyjnych. Yy, oprócz prowadzenia tak zwanego Centrum Kompetencji, które wspominałem, i możesz się fachowo kształcić i możesz zdobywać te swoje uprawnienia. Ja powiem, że byliśmy jednych, jednym z pierwszych na rynku, którzy zaproponowali, dogadali się w pierwszej kolejności z Politechniką Śląską w celu prowadzenia tak zwanych studiów dualnych. To był taki element, gdzie rzeczywiście przedsiębiorca brał do siebie, do, do zakładu, gwarantował temat pracy dyplomowej. Znowu uczelnia w innym systemie pozwalała, żeby tych praktycznych zajęć w zakładzie było więcej, a nie, że tam jest pięć dni na uczelni i tam jakieś wątłe tylko tygodnie praktyki. To się bardzo sprawdziło i rzeczywiście mamy w tej chwili jeszcze taki pełny pion tak zwanych śląscy zawodowcy, czyli to jest z Wojewódzkim Urzędem Pracy bardzo dużo szkoleń. Trzeba powiedzieć, że naprawdę przy dynamicznie transformującej się gospodarce nie należy udawać, że się wszystko wie. Edukacja przede wszystkim i całe życie to przede wszystkim.
Mhm.
Więc to są takie elementy, które no, będą z każdym.
Mhm.
Do tego wszystkiego oczywiście od różnych pakietów doradztwa zawodowego, które tu w Ksenonie prowadzimy z wszystkimi instytucjami otoczenia biznesu, po rozmowy z przedsiębiorcami, którzy są w stanie na dany sezon pokazać nam, my go za to dodatkowo promujemy, ale on jest w stanie nam pokazywać, to ja trzech, pięciu, iluś tam jestem w stanie młodych przyjąć na praktyki. On nie może powiedzieć wtedy też nie, bo nie. I rzeczywiście te modele zaczynają się bardzo dobrze sprawdzać, a więc w tych przygotowaniach, w finale, jeżeli już będzie tym młodym, rozwojowym, to Ksenon również zapewnia przedszkole.
Mhm. I tak na koniec, jaką od serca ma Pan radę dla młodych przedsiębiorców zaczynających właśnie działalność gospodarczą?
Ja myślę, że rada jest zawsze w punkcie pierwszym.
Nie bój się niczego, bądź odważny, przeanalizuj oczywiście po to, żeby, jak ja to nazywam, faktur życia za wysokich nie zapłacić, bo to się może zdarzyć. Natomiast miej swoje pasje, bo z pasji zrodzi ci się chęć dużo bardziej otwarta do pracy. Z tego wszystkiego, co masz pasję, przekujesz na pracę, to mogę powiedzieć, że wtedy można dziesięciolecia pracować i mieć z tego dużo więcej zadowolenia. Nie ma nic gorszego, jak ugrzęznąć w pewnym miejscu tego życia zawodowego, a ono wtórnie musi się na to moje życie prywatne przełożyć. W związku z powyższym ja zachęcam, myślę, że też nie jako jedyne, ale miej marzenia, miej swoje pasje i z tego szukaj, co można przekuć na pracę, bo ona cię będzie wtedy mocno zadowalała.
Super, dziękujemy bardzo.